Kiermasz w chrzanowskiej bibliotece to znak, że święta coraz bliżej.
Święta coraz bliżej, tak, to na pewno pierwszy powód. A drugi powód, kończymy Festiwal Pomocy, Współpracy i Integracji, trzeci dzień. Mieliśmy już galę festiwalową, mieliśmy warsztaty wolontariackie, dzisiaj mamy kiermasz bożonarodzeniowy, no i dużo, dużo odwiedzających, dużo gości.
Co tutaj się dzisiaj dzieje?
Jak co roku, stoiska, rękodzieło, różnorodne warsztaty, między innymi warsztaty rodzinne i wielkie ubieranie choinki. Ozdoby oczywiście rękodzielnicze, ale też postanowiliśmy, że dzieci będą tutaj przyozdabiać choinkę spożywczymi produktami, takimi jak kiedyś przyozdabiało się, czyli jabłuszkami, preclami, pomadkami, cukierkami. No i dużym powodzeniem te warsztaty się tutaj cieszą. Koleżanki z oddziału dla dzieci piękne robią również tutaj ozdoby z wikliny między innymi. Także od rana tutaj naprawdę harcerze dzielnie pomagają dzieciakom i przychodzą dzieci z rodzicami i tutaj no, działają już od godziny 10, także pięknie wszystko się tutaj nam rozwija. Ale oprócz warsztatów oczywiście mamy tutaj wspaniałego, przystojnego Mikołaja. Tutaj też dzieci cały czas fotografują się z nim, rozdaje oczywiście dzieciom cukierki, no i ozdabia ten nasz kiermasz, żeby przypominać, że ten święty Mikołaj no, jest łaskawy i dla dużych, i dla małych dzieci oczywiście.
Jest Mikołaj, ale było też czytanie bajek dla dzieci.
Oczywiście mamy kącik czytania, takiego świątecznego. No, chcemy przede wszystkim zachęcić, żeby w te święta spędzić aktywnie, pewnie na świeżym powietrzu również, nie tylko przy pysznym jedzeniu, ale myślę, że też warto spędzić tak familijnie w rodzinie z dziećmi czas i poczytać im święta, nie tylko świąteczne opowieści, ale tutaj akurat skupiliśmy się w tym kąciku na takich opowieściach wigilijnych, świątecznych, zimowych.
Tak jak pani powiedziała, można wykonać ozdoby, można było wykonać pierniczki, ale też można kupić sporo rzeczy.
Można kupić sporo, sporo rzeczy, dużo rękodzielników z naszego regionu tutaj głównie. No różne, to są stroiki prezentowe, takie różne rzeczy pod choinkę, które można dać w prezencie. No bardzo, bardzo duża różnorodność jest tak naprawdę w tych stoiskach.
No i wszystko to w klimacie świątecznym, co widać choćby po waszych strojach.
Tak, to już jest nasz tradycyjny stół promocyjno-biblioteczny. Mamy piękne grinchowe tutaj sweterki, no i takie oczywiście ozdoby teraz. Ale to jest też kwestia rozpoznawalności nas tutaj wśród tego tłumu, który jest dzisiaj w chrzanowskiej bibliotece.